Witajcie ludziska, z tej strony Szprytny, ja zapraszam was na kolejny pack opening w FIFA World. Przed nami sto trzynaście tysięcy, niezupełnie do wydania, nie w stu procentach na pewno. Zobaczymy, co też dzisiaj uda nam się ciekawego trafić. Jedna paczka za pięćdziesiąt tysięcy chyba zostanie przeze mnie otworzona. Kusi, kusi to bardzo. No a że nie, nie ma paczki za sto tysięcy, no to jest to mniejsze ryzyko straty całej kasy na rzecz słabych zawodników. Chyba ta paczka może mi się nie zwrócić, no ale kto nie ryzykuje, ten nie ma, ten nie pije szampana, bynajmniej wcześniej otworzymy sobie tradycyjnie złote paczuszki. Mamy bardzo dobrą drużynę tygodnia. Chyba już nie muszę wam jej przedstawiać, a jeżeli nie wiecie, kto w niej się znajduje, zobaczcie poprzedni odcinek, tam trafiłem pierwszego informa FIFA World. No a tymczasem pierwsza paczka na dziś. Chwila ciszy. No niestety, chwila ciszy nam nie pomogła, bardzo słaby traf, co prawda prawy francuski obrońca, ale strasznie wolne tempo, formacja tylko go ratuje, wątpię jednak by się sprzedał. No i Dżebur, kolegę mojego, ko-, możecie kojarzyć chociażby z kariery zawodnikiem, gdzie właśnie rozpoczynałem ją w Newcastle, wróć, w Nottingham Forest, właśnie on był moim kolegą w napadzie albo ja jego zmiennikiem, czy też odwrotnie. To tyle, jeśli chodzi o pierwszą paczkę. Słabo, słabo i jeszcze raz słabo. To, co mogę oczywiście, wyślę do klubu. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli chcecie więcej takich pack openingów, jeżeli taka forma pokazywania wam FIFA World jest dla was dobra, no to jak najbardziej czekam na te łapki w górę, czekam również na wasze komentarze odnośnie tego, kogo wy trafiliście, czy w ogóle otwieracie paczki, czy udało wam się trafić kogoś z drużyny tygodnia. Mi, jak to możecie zobaczyć w poprzednim odcinku, udało się trafić jednego, jak na razie, informa FIFA World, a wydałem nam w ogóle paczki w tej grze mnóstwo coinsów, bo kasy to chyba nie wydawałem wcale, oprócz tego, że kilka razy kupiłem sobie. Co kupowałem? Kupowałem FIFA Points. Akurat wcześniej one były bardzo tanie i można było za nie dużą kwotę kupić ich sporo, a teraz, teraz ceny poszły w górę. No dobra, paczka numer dwa, bez zbędnego owijania, bez zbędnego cięcia udało mi się przejść do drugiej paczuszki i w niej mamy, no właśnie, znowu srebrzaka. Ale zobaczcie, uzupełnia nam się skład bundesligowy. Na tym, na tym kanale na pewno taki skład powstanie.
Co ciekawe, stworzyłem i już mam uzupełniony skład zawodników z Ligi Włoskiej, także będzie debiut wraz z nowym graczem w mojej drużynie, no ale na ten debiut sobie poczekacie, zobaczymy, kiedy ten skład zostanie przeze mnie uruchomiony. Obecnie chyba na tej, na tym koncie jestem w drugiej lidze, także będzie to wyrzucenie tych graczy na głęboką wodę, bo zacząć tak składem nowym grać w drugiej lidze pierwszy raz się zamotałem. Pierwszy raz z nowym zespołem grać w drugiej lidze, no to jest wyzwanie, chociaż no mam nadzieję, że aż tak źle mi nie pójdzie. Czy coś może się z tego sprzedać? No dobra, wątpię, aby to poszło, ale zobaczymy, resztę sprzedajemy, no bo i raczej nic z tych rzeczy się nie sprzeda. No dobra, czas na kolejną paczkę, paczkę numer trzy za siedem i pół tysiąca monet. Może zrobimy tak, że po prostu będę otwierać do pięćdziesięciu tysięcy, a za resztę A za resztę właśnie no, tworzę tę jedną paczkę taką wielką, niby super opłacalną. Kolejna. Niestety, do dupy paczka, no ale dobra, to co mogę wysyłam do klubu. Oczywiście tych zawodników, którzy mogą się sprzedać teoretycznie. Tego pana także wyślemy do klubu. Formacja cztery cztery dwa często jest przez u, graczy używana. No i kontrakty, kontrakty tradycyjnie wędrują na listę transferową, bo mam ich w zespole, w moich posiadanych kartach aż potąd. No i zobaczmy, czy to jest herb, czy też nie. Nie, stroje, ale całkiem ciekawe, to je również wyślemy sobie do klubu. No i obrońca z Ligi Włoskiej, ale on akurat nie będzie nam potrzebny, bo, bo moje, moje obecne składy, a właściwie zawodnicy w składzie Ligi Włoskiej, no przewyższają go maksymalnie, jeśli chodzi o poziom. Dobra, paczka numer cztery, ja tak po prostu gadam, gadam, <laughs> dzisiaj jestem strasznie niewyspany, dlatego e, no nie ogarniam troszeczkę. E, kolejna słaba paczka, mamy Ben Yeddera, go również możecie kojarzyć z jakichś odcinków w FIFA. Był przez jakiś czas w moim składzie. Mamy również Tima Króla z Newcastle United. No i tego nawet menedżera nigdzie ze sobą nie zabieram. Będzie, będzie za moment cięcie z tego względu, że będę musiał przejść do, do listy transferowej i tam po prostu wystawić te karty, aby szybko się sprzedały, aby zwolniły miejsce na liście transferowej do nowych nabytków w moim zespole. Kondycję również będę sprzedawał. Nie są jakieś to wygórowane ceny, dlatego jeśli jesteście w FIFA często, no to możecie śledzić, bo ja zazwyczaj takie karty wystawiam za czterysta coinsów na przykład. Piłka całkiem spoko, wysyłamy ją do klubu, być może kiedyś nią zagram, a resztę tradycyjnie quicksellujemy. No i to była paczka numer cztery. Nic ciekawego, bardzo słaby pack opening jak na razie. No i się zastanawiam, tak, będzie krótkie cięcie, ja przechodzę do listy transferowej i za moment wracam z paczką numer pięć.
No i jestem z powrotem, kolejne paczki, czas otworzyć. siedem i pół tysiąca monet wydawane po raz piąty w tym e, odcinku. No zobaczymy, czy to coś zmieni, czy w ogóle będzie kolejny inform. Byłoby bardzo miło, aczkolwiek trafiamy Jeffersona, zawodnik, który chyba będzie niewiele warty, chociaż jak na brazylijskiego bramkarza jest naprawdę bardzo dobry. No chociaż w ogóle nie wiem, nie wiem jak spisywał się na prawdziwych boiskach, bo pierwszy raz widzę go w ogóle w Ultimate, jeśli chodzi o FIFA World, bo miałem z nim już styczność w FIFA czternaście, choć nigdy z niego, jego usług nie korzystałem. Kolejne ciekawe karty, fitnessy. Fitnessy również nie są mi potrzebne, z tego względu, że mam sporo składów i jeżeli jeden się zmęczy, mogę użyć drugiego, dlatego fitness, no i tak i tak nie mogę go wysłać do klubu, także będzie musiał polecieć sobie hen daleko, czy coś z tego by się sprzedało. No sprzedałoby się na pewno kondycja, dlatego kolejne cięcie, niestety ponownie muszę udać się na rynek transferowy i to będzie przedostatnia paczka, ostatnią będzie ta za pięćdziesiąt tysięcy monet. Jeżeli cokolwiek z tych paczek mi się zwróci, no to będzie jeszcze jeden pack opening. Oczywiście, jeżeli zostawicie bardzo dużo łapek w górę, dlatego jeżeli się wam podoba, jeżeli liczycie na kolejnego informa w moim odcinku, łapkujcie, łapkujcie. A tymczasem ja uciekam. No i przyszedł czas na kulminacyjny moment tego odcinka, czyli paczka za pięćdziesiąt tysięcy końców. Od, od razu z góry wam mówię, nie kupujcie tych paczek za sto tysięcy, nie kupujcie tych za pięćdziesiąt, bo to jest naprawdę strata końców i trzeba być takim głupkiem jak ja, by to robić, albo po prostu mieć dużą ilość końców i szczęście, szczęście przede wszystkim. Zobaczymy, czy ja będę je miał, czy ono mi dopisze. pięćdziesiąt tysięcy monet wydane, zobaczymy. Ja zamykam oczy, jeszcze nie wiem, co to będzie. Czekam na dźwięk, chociaż tutaj nie ma takiego jak w FIFA czternaście odnośnie tego, kiedy paczka się otwarła, otworzyła. Mam nadzieję, że to już nastąpiło. Otwieram oczy i... I jestem jak zwykle zawiedziony paczką za pięćdziesiąt tysięcy monet, bo nie mamy w niej nic ciekawego. Matthew, zawodnik, nowy zawodnik Barcelony, Sterling, świetny zawodnik z Liverpoolu oraz Benteke, bestia, która niszczy wszystkich, ale to jest duplikat. Zobaczymy, ile z tej paczki uda mi się z powrotem odzyskać. Na pewno, jak sami widzicie, mega, mega szczęście potrzebne jest w tego typu paczkach, aby cokolwiek trafić. Ja, jak widzicie, tego szczęścia nie mam i nie zanosi się na to, bym je miał, chociaż z Vidala naprawdę bardzo się cieszę. Dobra, to co mogę, ponownie wysyłam na listę transferową. Nie wiem, ile z tych kart uda mi się sprzedać. No mam nadzieję, że większość, chociaż patrząc na statystyki tych zawodników, to widzę, że oni nie są więcej warci niż na przykład tysiąc monet w przypadku tych dwóch środkowych obrońców. Ten gracz z Napoli może zostanie w moim klubie.
Czemu by nie? Javi Garcia, no były zawodnik Manchesteru City, teraz gra w lidze rosyjskiej, tam też go posyłam, czyli na listę transferową. Javier Pastore również nie będzie mi potrzebny. Zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze mogę zrobić ciekawego. Shawcross, czy on się sprzeda? No z takim tempem wątpię. Tak samo ten oto zawodnik. No resztę kart wysyłam do klubu. Jedno miejsce na rynku transferowym jest, także który z tych zawodników powinien trafić? Wydaje mi się, że mimo wszystko B P L jest ligą, która cieszy się większym powodzeniem i ten zawodnik idzie na Quixel, a tamci wędrują do ławki rezerwowej moich podstawowych jedenastek. czterdzieści tysięcy monet, tyle mam jeszcze na swoim koncie, ale wydaje mi się, że do pięćdziesięciu tysięcy dojdę, także kolejny pack opening już wkrótce. Postaram się go zrobić jeszcze za czasu, kiedy jest dostępna ta niesamowita drużyna tygodnia. Tymczasem dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, jeżeli co, jeżeli te odcinki się wam podobają, jeżeli chcecie więcej pack openingów i jeżeli mnie lubicie. <laughs> Haha. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!